Merkury wszedł w ruch wsteczny, a to oznacza czas na korekty. Planeta odpowiada za komunikację, informacje, organizację i codzienną logistykę. Dlatego w najbliższych dniach mogą wracać sprawy, które wcześniej zostały rozpoczęte, ale nie doprowadzone do końca. Rozmowy mogą wymagać doprecyzowania, dokumenty sprawdzenia, plany potwierdzenia. Możesz zauważyć opóźnienia, zmiany terminów, błędy w wiadomościach, niedopowiedzenia w rozmowach. To znak, że trzeba zwolnić i działać uważniej. To dobry moment na domykanie zaległych spraw, porządkowanie komunikacji, aktualizację planów, dopracowanie szczegółów i przegląd tego, co już jest w toku. To nie jest dobry czas na szybkie decyzje, duże deklaracje czy zaczynanie nowych, ważnych projektów. Po dwudziestym dziewiątym listopada energia wraca do płynności i to, co teraz doprecyzujesz, zacznie działać sprawniej. Retrogradacja nie zatrzymuje nas, raczej uczy precyzji.